Drugie prawo termodynamiki mówi nam, że wszystko we wszechświecie dąży do nieodwracalnego chaosu. A w skomplikowanych systemach chaos jest normą. Więc naturalnie spodziewałbyś się, że wszechświat jest chaotyczny. A jednak czasem możemy zaobserwować przypadki spontanicznego porządku. Synchronizacja metronomów, doskonale zsynchronizowane orbity księżyców, jednoczesne błyski świetlików, a nawet regularne bicie twojego serca. Co porządkuje te zjawiska pomimo naturalnej tendencji natury do chaosu? Sponsorem filmu jest Kiwiko. Szczegóły przedstawię na końcu. 10 czerwca 2000 roku Most Tysiąclecia, czyli nowy most dla pieszych przez Tamizę w Londynie, został otwarty z wielkim entuzjazmem. Ale kiedy tłumy wypełniły most, zaczął on chwiać się w tę i z powrotem. Policja ograniczyła dostęp do mostu, ale spowodowało to tylko długie kolejki. Chwiejność pozostała bez zmian. 2 dni później most, którego budowa kosztowała 18 milionów funtów, został całkowicie zamknięty i nie został ponownie otwarty przez następne 2 lata. Więc co poszło nie tak? Od dawna wiadomo, że armie powinny przerywać marsz podczas przekraczania mostów. To nawiązuje do wypadku z 1831 roku, kiedy 74 żołnierzy z 60. Korpusu Strzelców maszerowało przez most wiszący w Broughton w północnej Anglii. Most zawalił się pod ich synchronizowanymi krokami. 60 mężczyzn wpadło do rzeki. 20 z nich odniosło obrażenia takie jak złamania czy wstrząsy mózgu. Na szczęście nikt nie zginął. Jednak po tym armia brytyjska nakazała żołnierzom przerywać marsz podczas przechodzenia przez mosty. Popatrz teraz na ludzi przechodzących przez most milenijny. Większość z nich idzie w tym samym rytmie, ale oni nie są częścią armii. Są to przypadkowi członkowie społeczeństwa, a więc dlaczego idą równo w tym samym rytmie? I dlaczego nowoczesny most, zaprojektowany do obsługi intensywnego ruchu pieszych, nie był w stanie tego wytrzymać? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się o 350 lat. W 1656 roku holenderski fizyk Christian Huygens stworzył pierwszy działający zegar wahadłowy. Celem było umożliwienie żeglarzom określenia ich położenia na globie. Szerokość geograficzną można wyznaczyć, mierząc pozycję Słońca lub gwiazd, ale aby określić długość geograficzną, trzeba znać dokładny czas w stałym punkcie odniesienia, na przykład w porcie macierzystym. Zegary w tamtym czasie rutynowo opóźniały się o około 15 minut dziennie, przez co były praktycznie bezużyteczne. Zegary wahadłowe Huygensa, w przeciwieństwie do innych, były dokładne do około 10 lub 15 sekund. Huygens planował przymocować swoje zegary do ciężkiego, wiszącego ciężaru na statku, aby nie były rzucone na boki przez kołyszące się morze.
Jego plan przewidywał użycie dwóch zegarków na wypadek awarii lub uszkodzenia jednego z nich. Jednak podczas choroby, testując to rozwiązanie w domowych warunkach, w lutym 1665 roku natknął się na niezwykłe odkrycie. Dwa z jego zegarów wisiały na drewnianej belce opartej poprzecznie na ustawionych krzesłach. Obserwując przez wiele godzin, jak wahadła kołyszą się tam i z powrotem, zauważył, że po około pół godzinie zaczynały się spontanicznie synchronizować. Gdy jeden zegar kołysał się w jedną stronę, drugi robił to w stronę przeciwną. Gdy jeden robił tik, drugi odpowiadał tak. Próbował więc zakłócić działanie zegarów. Rozstroił je, aby tykały niezgodnie, ale znowu po około 30 minutach wróciły do tego samego rytmu. Huygens sądził, że ta dziwna sympatia zegarów musiała być spowodowana prądami powietrza między wahadłami, więc umieścił między nimi dużą deskę. Zegary nadal się synchronizowały. To nie były prądy powietrza. Kiedy rozdzielał zegary, synchronizacja znikała, a ich czasy zaczynały się różnić. Ale kiedy znowu je do siebie zbliżał, synchronizacja powracała. Huygens zauważył, że oba zegary synchronizowały się, gdyż były zawieszone na tej samej belce. Przenosiło to mechaniczne wibracje z jednego zegara na drugi, co powodowało, że oba oscylatory były sprzężone. Huygens był pierwszym, który zaobserwował ten rodzaj spontanicznej synchronizacji w martwych obiektach i chociaż opisał to jakościowo, dopiero kilka dekad temu naukowcy zaczęli rozwijać rygorystyczną teorię synchronizacji. Być może kojarzysz eksperyment, w którym uruchamia się kilka metronomów ustawionych na lekkiej, niestabilnej platformie, mimo że początkowo nie są ze sobą zsynchronizowane. To trudniejsze niż się wydaje. Jednak kiedy uda ci się to zrobić, jest to swego rodzaju magia. Te metronomy nie mają dokładnie tej samej naturalnej częstotliwości, a mimo to nadal biją w rytm. Aby zrozumieć, jak to działa, najłatwiej jest najpierw rozważyć kilka metronomów oscylujących synchronicznie ze sobą. Kiedy duże masy przyspieszają w lewo, popychają platformę w prawo, a kiedy przyspieszają w prawo, popychają platformę w lewo. Środek masy systemu zawsze pozostaje w przybliżeniu w tym samym miejscu. Jeśli teraz uruchomisz kolejny metronom, całkowicie niesynchronizowany z dwoma pierwszymi, ruch platformy będzie mu co pół cyklu przekazywał impuls, który stopniowo go przyspieszy, aż zacznie pracować synchronicznie z pozostałymi.
Liczba metronomów nie ma znaczenia. Platforma po prostu podąża za większością metronomów, które ją popychają. Pozycję wahadła metronomu lub dowolnego innego oscylatora możemy przedstawić jako punkt poruszający się po okręgu. Taki okręg pokazuje jego fazę, czyli moment, w którym znajduje się w swoim cyklu drgań. Najbardziej skrajne prawe wychylenie wahadła to 0 stopni, a najbardziej skrajne lewe 180 stopni. I gdy wahadło oscyluje tam i z powrotem, punkt porusza się dookoła średnicy koła. Im wyższa częstotliwość oscylatora, tym szybciej ten punkt porusza się po okręgu. Tutaj widzimy dwa metronomy poruszające się z odmiennymi częstotliwościami. A to pokazuje dwa metronomy o identycznej częstotliwości, ale znajdujące się w zupełnie różnych fazach. Zsynchronizowane metronomy to kropki poruszające się wspólnie wokół okręgu. To przedstawienie może zilustrować model matematyczny obserwowanego przez nas synchronizującego się zachowania. Jest to model Kuramoto. Model zakłada, że tempo, z jakim każda kropka porusza się wokół koła, jest równe jej naturalnej częstotliwości powiększonej o pewną wartość zależną od tego, jak bardzo jej faza różni się od faz pozostałych kropek. Wielkość tego wyrażenia zależy od siły sprzężenia.
Lubię to sobie wyobrażać wizualnie, myśląc o ludziach, którzy biegają na bieżni wokół stadionu. Załóżmy, że biegasz ze swoim przyjacielem, który może być od ciebie szybszy. Twój przyjaciel mówi: no dalej, pośpiesz się, bo się wleczesz, jesteś wolny, zostajesz w tyle. Więc jeśli masz wystarczająco dużo determinacji i naprawdę się starasz, a twój przyjaciel okaże się na tyle wyrozumiały, by zwolnić, to wasza więź może okazać się na tyle silna, by przezwyciężyć naturalną różnicę w tempie waszego biegu. Ale jeśli nie jesteście naprawdę bliskimi przyjaciółmi, albo nie masz w sobie dość siły, by przyspieszyć, to więź między wami nie będzie wystarczająco silna, by pokonać tę różnicę i jedna osoba zacznie zostawiać drugą w tyle.
Świetliki z Azji Południowo-Wschodniej są najwyraźniej wystarczająco dobrymi przyjaciółmi, ponieważ synchronizują swoje błyski. Mimo że każdy z nich ma swoją własną, szczególną częstotliwość, z którą lubi błyskać, łączą się ze sobą na tyle mocno, że setki, a nawet tysiące mogą błyskać razem w tym samym ułamku sekundy. Istnieje świetna tego symulacja stworzona przez Nicky Case. Zaczynasz od pojedynczych świetlików, które po prostu działają niezależnie, a następnie możesz włączyć między nimi interakcje. W modelu Kuramoto każdy świetlik wpływa na pozostałe. Ale w tej symulacji świetlik jest pod wpływem jedynie swoich najbliższych sąsiadów. Gdy zauważy błysk w pobliżu, dostosowuje swój wewnętrzny zegar, by samemu błysnąć nieco wcześniej niż zwykle.
Zadziwiające jest to, że mimo iż interakcje są niewielkie i ograniczone, z czasem pojawiają się fale przemykające przez całe skupisko świetlików, aż w końcu wszystkie zaczynają błyskać jednocześnie.
Można by sądzić, że zwiększenie sprzężenia stopniowo synchronizuje system, jednak tak się nie dzieje. To jak z wodą, która nie zamarza stopniowo przy obniżaniu temperatury. To woda, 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 aż do momentu, gdy obniżysz temperaturę do poziomu krytycznego, a wtedy cząsteczki nagle zaczynają zmieniać stan i przechodzą z cieczy w ciało stałe. I to właściwie czasowa, a nie przestrzenna wersja tego samego zjawiska. W pewnym sensie synchronizują swoje fazy w czasie, gdy przekroczony zostaje krytyczny poziom sprzężenia. I właśnie w tym momencie dochodzi do czegoś na kształt krystalizacji w czasie, zjawiska, które nazywamy synchronizacją.
To jest publiczność w Budapeszcie, która oklaskuje po występie. Ale to, co dzieje się potem, jest całkowicie spontaniczne. Nikt ich do tego nie namawia. Spróbuj zauważyć przemianę fazową.
Zjawisko synchronizacji, o którym mówiliśmy, ma w sobie coś niezwykle fascynującego. Przede wszystkim jego uniwersalność. Pojawia się na każdym poziomie natury, od subatomowego aż po kosmiczny. Wykorzystuje każdy kanał komunikacji, jaki kiedykolwiek wymyśliła natura, od interakcji grawitacyjnych, elektrycznych, chemicznych, mechanicznych i cokolwiek sobie tylko wymyślisz. Natura wykorzystuje każdy możliwy sposób, w jaki dwie rzeczy mogą na siebie oddziaływać, aby doprowadzić do synchronizacji.
Weźmy na przykład nasz własny Księżyc. Widzimy zawsze tylko jego jedną stronę, ponieważ obraca się dokładnie wokół swojej osi za każdym razem, gdy okrąża Ziemię. Księżyc jest związany z Ziemią poprzez siłę pływową. I jest to efekt bardzo powszechny. W Układzie Słonecznym znajdują się 34 księżyce powiązane ze swoimi planetami poprzez siły pływowe. To działa mniej więcej tak. Księżyc początkowo obraca się z własną częstotliwością, ale grawitacyjne przyciąganie planety jest silniejsze po stronie bliższej jej powierzchni, co prowadzi do deformacji Księżyca w kształt jajka, oczywiście mocno wyolbrzymionego w tej ilustracji. Gdy Księżyc kontynuuje swój obieg i obrót wokół własnej osi, te wybrzuszenia stopniowo przesuwają się i tracą wyrównanie z planetą. W rezultacie siła grawitacyjna nieustannie próbuje ściągnąć wybrzuszenia z powrotem do wyrównania, co stopniowo spowalnia obrót Księżyca, aż do momentu, gdy zostaje on zablokowany względem planety. Jeśli początkowo Księżyc obraca się zbyt wolno, ten sam mechanizm może go przyspieszyć, aż zostanie zablokowany.
W naszym Układzie Słonecznym występują różne intrygujące zjawiska synchronizacji. Trzy najbliższe Jowiszowi księżyce, Io, Europa i Ganimedes, są nie tylko związane z planetą siłami pływowymi, ale także pozostają ze sobą w rezonansie orbitalnym w stosunku 1 do 2 do 4. Za każdym razem, gdy Ganimedes okrąża Jowisza, Europa robi to dwa razy, a Io cztery razy. W latach 50. niektórzy rosyjscy chemicy poszukiwali reakcji chemicznej, która zachowywałaby się w sposób oscylacyjny, jak chemiczny odpowiednik wahadła.
Czy dałoby się stworzyć coś, co oscylowałoby na przykład między kolorem niebieskim a pomarańczowym w nieskończonej pętli? Na pierwszy rzut oka wydaje się to niemożliwe, bo zasady termodynamiki mówią, że w zamkniętych układach entropia z czasem rośnie, a systemy dążą do stanu równowagi. Ale w rzeczywistości nie ma żadnej zasady w chemii czy termodynamice, która nakazywałaby monotonny, prosty spadek do równowagi. System ma prawo oscylować i tłumić się w kierunku równowagi w sposób cykliczny.
Dokładnie to odkryli Boris Biełousow, a później Anatol Żabotyński. Dlatego ta reakcja znana jest jako reakcja Biełousowa-Żabotyńskiego albo po prostu reakcja BZ. Ten odcinek został przyspieszony, ponieważ w rzeczywistości reakcja może trwać nawet ponad pół godziny, zmieniając kolory w rytmicznych oscylacjach. Teraz akurat reakcja spędza więcej czasu na kolorze pomarańczy, więc tę sekcję bardziej przyspieszyłem.
To bardzo spektakularne i trochę szokujące widowisko. Reakcja chemiczna powoduje okresowe zmiany kolorów, niczym chemiczne wahadło zegara. Mieszana reakcja ma tę niesamowitą zaletę, że naprawdę czuć w niej kolektywne zachowanie. Wiesz, biliony cząsteczek, liczba Avogadra, wszystkie wykonujące ten sam ruch w tym samym momencie. Z drugiej strony, jeśli nie mieszasz reakcji i po prostu umieścisz ją na przykład w szalce Petriego, możesz zaobserwować coś jeszcze bardziej niesamowitego, mianowicie spiralne fale kolorów albo koncentryczne wzory przypominające tarcze, czyli rozszerzające się kręgi barw przemieszczające się przez ciecz. Warto zaznaczyć, że płyn sam w sobie pozostaje nieruchomy. To nie są fale na powierzchni stawu. Ale to, co nie jest nieruchome, to stężenia chemiczne. Możesz zobaczyć te niebieskie fale w reakcji BZ. To fale chemiczne, a nie wodne, które po prostu się rozchodzą i przemieszczają z ustaloną prędkością. Czasami przybierają postać spirali, która rośnie, obraca się i zatacza kręgi. To, co naprawdę robi wrażenie i jednocześnie budzi niepokój, to fakt, że to samo zjawisko można zaobserwować w ludzkim sercu. Spiralne fale elektrycznego pobudzenia, które sterują jego pracą.
W sercu pojawiają się fale, które wyglądają niemal identycznie jak spiralne fale w oscylacjach chemicznych czy fale chemiczne w reakcji BZ. To właśnie takie zjawiska zainspirowały mojego mentora Artura Winfreya, który wykorzystywał fale w reakcjach chemicznych, aby lepiej zrozumieć mechanizmy arytmii serca. Może słyszałeś o najbardziej śmiertelnej formie arytmii, no takiej, która może zabić cię w ciągu kilku minut. Mowa o arytmii komorowej, a w szczególności o migotaniu komór. Praca Winfreya oparta na obserwacji tych obracających się spirali zarówno w sercach, jak i w reakcjach chemicznych doprowadziła go do sformułowania teorii na temat rzeczywistej przyczyny migotania komór. Postawił pytanie, czy moglibyśmy na tej podstawie zaprojektować lepsze, łagodniejsze defibrylatory, które działałyby skuteczniej, a jednocześnie mniej inwazyjnie dla pacjenta. To mogłoby potwierdzić tę teorię. Brak synchronizacji w migocącym sercu sprawia, że krew przestaje być pompowana, co prowadzi do nagłej śmierci.
Zbyt mała synchronizacja jest oczywiście problemem, ale zbyt duża synchronizacja również może powodować kłopoty. Pamiętasz chwiejny most Millennium?
Podobno powodem tego wszystkiego była tak zwana synchronizacja tłumu.
Czy to ludzie idący w tym samym rytmie spowodowali jego oscylację? Wręcz przeciwnie. Most Millennium zaprojektowano na kształt wstęgi światła, co czyni jego konstrukcję unikatową. W przeciwieństwie do typowego mostu wiszącego, jego podtrzymujące liny biegną równolegle obok niego, napięte niczym struny gitary.
W literaturze inżynierii lądowej powszechnie wiadomo, że nie projektuje się kładek o częstotliwości rezonansowej zbliżonej do częstotliwości kroków człowieka. My, ludzie, robimy średnio około 2 kroków na sekundę. Jeden lewą nogą, jeden prawą. Studenci inżynierii lądowej uczą się, że mosty przeznaczone dla ruchu pieszego nie powinny mieć pionowej częstotliwości rezonansowej równej 2 Hz. Tak, wszyscy to wiedzą, włącznie ze specjalistami, którzy zaprojektowali most Millennium. Ale tego, czego nie przewidzieli i co okazało się nowością tamtego dnia, to fakt, że istotna jest także połowa tej częstotliwości, czyli jeden cykl na sekundę. To właśnie częstotliwość, z jaką stawiasz, powiedzmy, lewą stopę. Przez połowę czasu stąpasz na lewej stopie. Czemu to istotne? Ponieważ kiedy przechodzisz przez most i opuszczasz na ziemię lewą stopę, wywierasz niewielką siłę boczną na most. Zazwyczaj to nieistotne, ponieważ ludzie chodzą we własnym tempie, niesynchronicznie. Siły boczne oddziałujące na most stanowią jedynie dziesiątą część sił skierowanych w dół. To nie miałoby znaczenia i nie wpłynęłoby na most. Ale jeśli most przypadkowo ma boczną częstotliwość rezonansową wynoszącą jeden cykl na sekundę, co właśnie miało miejsce w przypadku mostu Tysiąclecia, to ludzie mogą zacząć nieświadomie wprowadzać go w drgania.
Po zamknięciu mostu inżynierowie poprosili kolegów, aby przechodzili przez niego grupami, mierząc jednocześnie jego przyspieszenie. Kiedy na moście było 50 osób, drgania były bardzo małe. Przy 100 osobach wibracje ledwo wzrosły.
Przy 156 wciąż nie było żadnego chwiania. Ale przy zaledwie 10 osobach więcej, czyli 166, przyspieszenie wzrosło dramatycznie. Most kołysał się tak samo jak w dniu otwarcia. System przeszedł transformację fazową.
Jeśli ludzie są w stanie wprawić most w lekkie drgania, okazuje się, że nie czują się komfortowo, chodząc po platformie, która chwieje się na boki. Jeśli kiedykolwiek jechałeś szybko poruszającym się pociągiem albo stałeś w kołyszącej się łódce, to wiesz, że ludzie instynktownie rozstawiają nogi, żeby się ustabilizować i zaczynają poruszać się w rytm bocznego kołysania. Na moście dzieje się to samo. Piesi zaczynają chodzić synchronicznie z jego ruchem. Można zobaczyć nagranie z BBC, które doskonale ukazuje to zjawisko w praktyce. To jest spektakularne i szalone.
Więc to nie ludzie chodzący w synchronie sprawili, że most zaczął się kołysać. To kołyszący most sprawił, że ludzie zaczęli chodzić w synchronie.
I tak jak ludzie nieświadomie dostosowali swój krok do ruchu mostu, przyjmując ten charakterystyczny pingwini chód, w rzeczywistości przekazywali jeszcze więcej energii jego konstrukcji, pogłębiając kołysanie. W ten sposób powstała dodatnia pętla sprzężenia zwrotnego. Ruch tłumu wywoływał silniejsze drgania mostu, zmuszając coraz więcej osób do dostosowania kroku, co jeszcze bardziej potęgowało jego kołysanie.
Po zidentyfikowaniu problemu rozwiązano go, zmniejszając siłę sprzężenia zwrotnego. Zainstalowano również tłumiki rozpraszające energię na całej długości mostu.
To była ogromna kompromitacja, a naprawa mostu kosztowała kilka milionów funtów. W nauce stosujemy redukcjonizm. Nauka uczy nas, że problemy najlepiej rozwiązywać poprzez ich podział na mniejsze elementy i analizę każdego z osobna. I takie podejście odniosło fenomenalny sukces we wszystkich dziedzinach nauki. Ale jednym z największych wyzwań współczesnej nauki jest próba połączenia wszystkich części w jedną spójną całość i zrozumienia, jak działają razem. To jest dziedzina systemów złożonych. Właśnie dlatego wciąż nie do końca rozumiemy, jak działa układ odpornościowy. Nie rozumiemy też zbyt dobrze świadomości ani mechanizmów rządzących ekonomią.
Okazuje się, że całość jest większa niż suma części.
To banalne stwierdzenie fascynowało mnie przez całą karierę badawczą. Chcę zrozumieć, jak można określić właściwości całości, znając właściwości pojedynczych części.
Hej, ten filmik został sponsorowany przez KiwiCo, które tworzy niesamowite projekty do samodzielnego wykonania dla dzieci. Właściwie korzystam z ich subskrypcji dla moich dzieci już od ponad roku, więc chciałem podzielić się kilkoma rzeczami, które naprawdę mi się w nich podobają. Po pierwsze, moje dzieci chcą realizować te projekty ze mną. Kiedy przesyłka przybywa, są podekscytowane, żeby ją otworzyć i zacząć tworzyć. Nie możemy od razu działać, bo wszystko, czego potrzebujemy, jest już w pudełku. Moje dzieci są jeszcze dość małe, ale KiwiCo ma 8 różnych linii subskrypcji skierowanych do różnych grup wiekowych, aż od noworodków. Kiedy kręciłem ten sponsorowany segment, mój czteroletni syn zupełnie spontanicznie zaproponował przeprowadzenie eksperymentu.
Ciekawe, co moglibyśmy zrobić.
To, co możemy zrobić, to całkowicie zmienić ten eksperyment.
To dobry pomysł.
Moglibyśmy spróbować popchnąć to i pozwolić mu odjechać.
To dobry pomysł. Spróbujmy tego. Byłem tak dumny, że wymyślił to wszystko sam. Chcę, aby kontynuował takie myślenie, rozważając różne możliwości i zadając głębsze pytania. Skrzynka Kiwiko to jak starter do myślenia w pudełku. To także czas, aby zbudować głębszą więź i cieszyć się dobrą zabawą przez długie godziny. Aby to wypróbować, wejdź na kiwiko.com Veritasium 50, gdzie otrzymasz 50% zniżki na pierwszy miesiąc dowolnej skrzynki. Link będzie w opisie. Dziękuję Kiwiko za sponsorowanie Veritasium i Tobie za oglądanie.